Hejo, przychodzę z update'em, co się u mnie ostatnio działo, bo w sumie dawno już nie nagrywałam. Bo nagrywałam dziś chyba po koncercie ostatni raz. Chociaż dodawałam filmy, ale to były właśnie już wcześniej nagrane. I co ja ostatnio w sumie robiłam? Bo nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo siedzę sobie na balkonie i tu co chwilę jeżdżą samochody. Ale mniejsza. Ostatnio byłam we Wrocławiu. Bo od tej pory, co nagrywałam, to chyba nic się takiego nie działo. No to byłam na pewno we Wrocławiu. I co jeszcze? I tam w sumie byłam tylko na chwilę. Ale nawet nie będę o tym mówić, po co ja byłam. Ale mniejsza. Byłam we Wrocławiu, później byłam... Nigdzie nie byłam. Ale dobra, a dzisiaj byłam się zajmować dziećmi siostry ciotecznej. Dałam radę jakoś, bo była ich aż trójka. Chyba od 5, 7, 9 lat, coś w tym stylu, ale tragedia z takimi dziećmi siedzieć, bo za dużo się ruszają. Ale w sumie spoko było. Wzięłam ich na plac zabaw, na 3 nawet place zabaw. Więc myślę, że było git i że będą jeszcze chcieli ze mną zostać. A ja lubię dzieci, więc się zgodziłam, żeby z nimi zostać, bo nie miał kto inny z... Ciekawe, czy będzie mnie słychać, zostawiam. No i co? I jutro jest u mnie na wsi jakiś taki piknik parafialny, coś w tym stylu, jakieś, nie wiem, ale będzie jakaś dyskoteka później na koniec. I moja siostra ma przyjechać z chłopakiem, więc jeszcze z nimi się zobaczymy, bo już teraz nie mieszkają z nami, kawałek od nas. I chyba w niedzielę, chyba tak, w niedzielę jadę na koncert Michała Szczygła, więc też fajnie, bo ma fajne piosenki, ja kiedyś byłam na jego koncercie, takim akustycznym. To właśnie w sumie ten akustyczny to pewnie był lepszy niż teraz co będzie, bo to będzie normalny, ale i tak chcę jechać. Za tydzień, co za tydzień? Za tydzień, jeśli się uda, to pojadę na Golców, chociaż wątpię. I za 2 tygodnie, jak się uda, to pojadę na Magda. Czy to się raczej uda? Bo jak ja coś planuję, to raczej się uda. Zrobiłam sobie kawusię i zrobimy testing po prostu, bo ja jeszcze nie piłam. No piłam lepszą. Ja nie lubię pić, bo to jest ta nierozpuszczalna, tylko z fusami. I czuję fusy. I z mlekiem, bo ja inaczej nie wypiję. Musi być z mlekiem. Ale ja ogólnie w ogóle kawy nie piję, tylko jak piję, to jakieś cappuccino, coś w tym stylu, nie taką typową kawę. Więc jak już jest, to musi być z mlekiem.
I co, jutro pójdę na ten piknik, nie wiem, co nawet będzie, bo chcę zobaczyć tylko. I się zmywam stamtąd pewnie szybciej niż tam będę, pewnie szybciej się stamtąd wyjdę niż tam będę. Pewnie nic tam ciekawego takiego nie będzie. Ale ta dyskoteka mnie zastanawia, bo to jeśli to jest takie parafialne, takie, jakby to powiedzieć, z kościoła, bo to jest jakieś tam chyba 50-lecie parafii. Zastanawiam się, jak ta dyskoteka tam będzie wyglądać. Raczej jakichś takich nie będą hitów z kościelnych puszczać. Ale nie no, może i nie. Sobie tak siedzę i sobie podziwiam zachód słońca. Bo teraz jakoś takie ma inne znaczenie ten zachód słońca. Wcześniej też lubiłam, ale teraz jakoś jak patrzę, to mi się płakać chce. Zawsze lubiłam właśnie patrzeć na zachody czy wschody słońca, ale teraz jakieś mają po prostu inne znaczenie i więc lubię sobie tak siąść i popatrzeć. Szykuję się na wieś party. Miałam zjeść obiad, ale chyba już nie zdążę. To się już wcześniej zaczęło, ale dzwoniłam do babci pytać w ogóle, czy też idzie, to mówiła, że idzie. A że o 16 chyba. Ktoś tam z rodziny ma grać. Jakaś taka ciocia przyszywana moja. Więc chcemy zdążyć. Więc idę z babcią, a reszta dojdzie później. Bo ja na nich czekać nie będę, bo moja mama nie umie się nigdy wyszykować. Więc po co będę na nich czekać? Sobie dojdą. No i do 20 ma być jakaś dyskoteka. Ciekawe, jak to będzie wyglądać, właśnie mnie zastanawia. I w ogóle miała siostra przyjechać. Ja się cieszyłam, że przyjedzie, bo mieliśmy pójść razem tam wszyscy. Ja zrobiłam babeczki specjalnie. I co? I nie przyjedzie. Ale to też nie od niej zależy, bo nie ma jak dojechać. Póki prawka nie zrobi, to sobie nie będzie jeździć. Więc może jutro przyjadą. I jak się uda, to ich wyciągnę może na spacer do lasu. <laughs> Jakby oni tam lasy nie mieli, ale dobra. Jeszcze gorsze zapupie niż moje tam oni mają. Ale mniejsza. Idę szybko, bo mam 15 minut, muszę do babci dojechać.
Ja już wróciłam do domu właśnie gdzieś po 22, prawie 23, a rodzina została tam, bo jeszcze chyba do 23 chyba trwała tam dyskoteka, ale szczerze mówiąc nie za bardzo mi się tam podobało. Znaczy ogólnie mówiąc fajnie, bo jeszcze była piana party dla dzieci, ale jeśli chodzi o tą dyskotekę, to taka, bo piosenki puszczają takie głupie, mi się nie podobały. Żeby były troszkę bardziej znajome, to takie, nie wiem, po prostu nie moje klimaty, więc ja się przejechałam wcześniej, a oni tam zostali. Ale ogólnie mówiąc to nawet fajnie. Był jeszcze jakiś taki ksiądz, który jakby opowiada jakieś kawały, jakiś kościół na wesoło. No czasami się zaśmiałam, ale mnie takie rzeczy nie śmieszą. No i tak ogólnie właśnie było okej, jakby ta nie ta dyskoteka, bo piosenki DJ jakiś jest taki, że mi się nie podobały, bo nie podobały po prostu te piosenki. Jakby coś puszczał normalniejszego, to by mi się podobało. Ale to tak samo, zależy dla kogo to, co jest normalne. Bo ja disco polo nie lubię. Ale co, i wróciłam, idę się ogarniać, nakarmiłam moje dzieci. <laughs> Mam kota i psa. Więc zjem, pooglądam YouTube'a i idę spać. A jutro przyjedzie siostra, w sobotę i niedzielę jadę znowu na koncerty. Więc fajnie, bo w czasie coś będzie działo. W ogóle ja mam na podwórku taki staw. I mamy takie małe ryby. Jak złote po prostu. <laughs> Tylko że ten staw to nie jest staw, tylko takie oczko, ale my mówimy na to staw. I zaraz wam pokażę, jak one przypływają od razu. Są tak nauczone, jak się im daje jakiś chleb czy coś, to od razu przypływają wszystkie. Cześć, Ryko. Hello. A kot mi gdzieś zginął, ja go nie widzę. I później przyjedzie siostra, ale dopiero wieczorem ma przyjechać. Coś tam mają jeszcze jakoś ogarnąć, jakiegoś kłada pojechać czy coś. Więc przyjadą później, a ja chciałam z nimi pójść do lasu się przejść. Ale po nocy nie będziemy chodzić. Więc tak, bo później jeszcze pójdziemy do sklepu. Nic więcej nie będziemy robić. A jutro i pojutrze jadę na ten koncerty. Ale jutro w sumie tak jakiś nic tam ciekawego nie ma dla mnie, bo jest jakiś disco polo, ja disco polo nie słucham. Najbardziej cieszę się z niedzieli, bo wtedy będzie Michał Szczygieł. Ale jeszcze najbardziej to czekam za 2 tygodnie. W sumie już nie 2 tygodnie, ale chyba mniejsza. To będzie koncert Magdy. I moi ludzie tam będą. Więc się z tego najbardziej nie mogę doczekać po prostu.
Mówiłam, że jej nie ma. Właśnie przyszła. Gdzie idziesz? Ciciu. Ona się Lucynka nazywa. <laughs> Ją tak kiedyś nazwałam. Ją też znaleźliśmy. Ktoś ją podrzucił, jak była taka mała. W sumie psa tak samo mamy znalezionego. Bo ktoś go wyrzucił. Jakieś krzaki i brat go przyniósł. No i on ją tak samo nam ktoś podrzucił. Więc zostawić jej nie mogłam. Więc się? Kici, kici, kici. Przyszliśmy do babci wszyscy, jak pielgrzymka, <laughs> bo nas 7 aż szło. Babcia tu ma winogrono takie wielkie. Gdzie ono jest? O, tu jest. Nie, tu nie dojdę. On ma wielkie. No zaraz pokażę, jaka babcia ma rarytasy. Nie pokażę chyba. Nie mogę tego urwać. Potrzebowałam dwóch rąk, patrzcie, jakie wielkie. Zapraszamy, kto jest chętny, kto by chciał. Zapraszamy do nas. Babcia na pewno gości. W ogóle jest ładny zachód słońca. Kiciu! Koteł tu przyszedł. Cześć, kotełku. Kiciu. Patrzcie, jak pozuje. Już jesteśmy w domu, właśnie przed chwilą przyszliśmy. O, już spać mi się chyba chce. Siostra pojechała przed chwilą z chłopakiem i w ogóle ja sobie stoję w kuchni i tak słyszę jakieś miauczenie kota. Już sobie myślę, że ktoś znowu tam jakiegoś kota podrzucił i wiadomo, rodzina by się nie zgodziła na następnego. I tak słyszę, ale tak za chwilę patrzę, ktoś przyszedł, a tu przyszła moja ciocia ze swoją córką i przynieśli takie małe koty, chyba z 4. Więc od razu zobaczyłam, to pobiegłam. <laughs> Takie fajne, małe. Ja też ja miałam dwa, ale musieliśmy ich właśnie oddać. Ale w dobrych rękach, w dobrych domach są, więc też tyle dobrze. Bo i tak już mam psa i kota, więc jeszcze jak były koty, to tragedia. Tym bardziej, że nas często nie ma, więc kto by z nimi się zajmował. Więc tak i jutro jedziemy, właśnie nie wiadomo, czy jedziemy rowerami, czy samochodem. Ja z jednej strony bym chciała rowerem, ale jak pójdziemy rowerem, to wiem, że wrócimy bardzo późno, a to chyba jest 15 km, jakoś tak.
Dla mnie tam nic, ja mogę i przejechać tyle. Tylko że najgorsze to, że się później wraca nad ranem, a ja nie lubię tak się wracać nad ranem i w ogóle po nocach. Więc zobaczymy, jak będzie. Ja obstawiam, wolę jechać samochodem, ale zobaczymy, jak będzie. Jeszcze przyszliśmy, miałam robić obiad, czy obiad o kolację, ale powiedzieli, żeby jutro zrobić, no to jutro będę im robić. Jak nie chcą dzisiaj, to trudno, ja sobie zjem co innego, oni sobie <laughs> zjedzą co innego. I tak i w sumie chyba kończę ten film już, bo tak, bo nie mam co do was gadać. <laughs> Więc dziękuję wam za oglądanie, kto to w ogóle dotrwał i komu się w ogóle chciało to oglądać, bo w sumie tu chyba nie ma nic ciekawego. I co? I dziękuję każdemu, <laughs> kto właśnie w ogóle tutaj jest i kto to ogląda. Bo to chyba nie ma tu nic takiego za bardzo ciekawego, ale nagrywam to. Po co ja to nagrywam? Sama nie wiem. <laughs> Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!